Cześć Wam. Pewnie będę się odbijała, jeżeli chodzi o okulary, ale jak widzicie okulary, to znaczy, że jest troszeczkę innego typu filmik, zresztą pewnie już wiecie to po tytule. Chciałabym y, tak zrobić filmik teraz taki, tego typu, że no jakimś cudem nie mam totalnie swoich kosmetyków, nic do makijażu. I idę do Rossmanna i robię zakupy takie stacjonarne w Rossmannie, żeby mieć makijaż. I od razu tak mówię. Będzie Wam się, część osób może powiedzieć, że mam bardzo dużo tych kosmetyków, ale yy, ja zrobiłam takie, znaczy teoretycznie takie zakupy <laughs> na świstku tutaj, yy, żeby to były takie, żebym mogła zrobić taki makijaż, jak ja lubię, tego typu, yy, nie robiąc na przykład, nie używając na przykład bronzera jako y, cienia, chociaż teoretycznie mogę, ale oprócz tego, no po prostu, żebym nie była zmuszona do tego, a żebym był makijaż taki, jaki mi się podoba. Także zaczynamy. Oczywiście y, będę Wam dawała zdjęcia tutaj, chociaż część kosmetyków mam chyba nawet. Coś tam mam, ale nie za dużo. O, tutaj na przykład mam jeden, no. I teraz tak. Zaczynamy. Baza pod makijaż. Ja sobie będę tutaj, jeszcze mam folder, bo ja sobie muszę też, wiecie, ja będę Wam pokazywała, baz, znaczy ten, będę pokazywała Wam te kosmetyki na zdjęciach, z tego względu, że po pierwsze ja przekręcam czasami nazwy. Więc teraz tak, baza pod makijaż. I jeżeli chodzi o Rossmanna, to ja wielu baz, wiele baz używałam, ale taka najbardziej taka, do której wracam i co pewien czas mam. Owszem, ostatnio nie miałam, w zeszłym roku miałam. To są bazy, to jest Bielendy, make-up. I tutaj Wam pokażę. To jest akurat, bo tam są jeszcze rodzaje, yy, chyba trzy czy cztery rodzaje tej bazy. Wzięłam taką perłową, Pearl Base, czyli rozświetlającą, ale też są jakieś takie, takie ze złotymi drobinkami, ze srebrnymi drobinkami. I ta baza, no tutaj akurat z tych kosmetyków to będzie jedna z droższych kosmetyków, jak tak patrzę. Tak, e, trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje. Uwielbiam te bazy. Owszem, mam teraz jakieś inne, e, ale ta najbardziej mi się podoba w Rossmannie. Teraz, skoro mam bazę, no to następny kosmetyk, który bym chciała używać, to będzie podkład. Tutaj później będzie troszeczkę, trochę mi się pomyli kolejność, ale Yy, I jeżeli ktoś mnie ogląda, to prawdopodobnie domyśla się, jaki bym podkład wybrała z Rossmanna. Zdjęcie, dowód, że mam, zawsze mam. Yy, później nie wiem, czy jeszcze mam jakąś w, w zapasach. Nie mam pojęcia. Ale jeżeli ta będzie mi się kończyła, nie będzie w zapasach, to ja pójdę i na sto procent kupię kolejną. To jest, jak widzicie, podkład Better Than Perfect z Eveline. No Transfer Formuła. I teraz, bo ja tu bez żadnych promocji, Rossmannowe ceny, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje ta, ten podkład. I dla mnie on jest fenomenalny. Na sto procent bym się zdecydowała na ten. Ewentualnie, gdyby go nie było, co prawda mam krótko ten podkład, ale już go pokochałam i bym wzięła ten z Eveline. Tak myślę. No, ale tu wolę ten. Korektor. Z kolei znowu to jest mm, taka, taki mój ulubieniec. W zapasach też go mam. Właśnie, pokażę. Proszę bardzo. I to nawet dwa mam. No, dorwałam takie, które nie są otwarte i tu mam zero pięć i tu też, a nie, i zero sześć. Natural zero pięć, Banana zero sześć. One bardzo szybko idą. Ja je kocham. Nie otworzę Wam, bo one czekają w zapasach, więc Wam nie pokażę, ale ja te y, korektory też muszę mieć. To jest na tej samej zasadzie jak Eveline, ten podkład biorę. I ten y, korektor kosztuje dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. I do, dokładnie to się nazywa, czekajcie, Liquid Camouflage. Tutaj jest napisane, że on może też być jako kontur. <laughs> Dopiero teraz tak zauważyłam. Widzicie? O, tu, tu, tu jest napisane, że już też może być jako kontur. Nigdy tego nie używałam korektora jako kontur. Ja go używam po prostu jako korektor. Chociaż zdarza mi się używać y, i podkłady, i korektory jako kontur, czy tam ocieplanie bardziej. Dobra, mamy bazę, podkład, puder, y, znaczy ten korektor, to teraz puder. Puder, proszę Wam, tu się wyświetli, wyświetli. Jak mnie oglądacie, to wiecie, że ja ten puder lubię. Wibo Aqua Mist. I on mi kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I ostatnio, w jak, znaczy tak, tak ze, z miesiąc, dwa miesiące temu mówiłam Wam, że ostatnio właśnie tego pudru nie mogę dostać. I wiecie co, ja zawsze szukałam niebieskiego pudełka. Takiego opakowania niebieskiego, no bo aqua, no to fajnie niebieściutkie. A jak widzicie tu po zdjęciu zmienili opakowanie. I dlatego przez pewien czas prawdopodobnie nie można go było dostać w Rossmannie, bo zmieniali opakowania, wyprze-, wyprzedali tamte i zanim nowe się pokazały. No, ale to jest taki yy, Puder, którego uwielbiam od lat. Jest dla mnie takim pewniakiem, jeżeli chodzi o to. Gdyby nie było go... A, i myślałam też o jeszcze jednym, wiecie, pudrze. O, mam go, mam go. Czy nie wziąć tego? Ale Aquamist ma dziesięć gram. Tutaj jest sześć gram i jest o wiele droższy, bo on kosztuje czterdzieści parę. Także kupując zapewne na początku, wolałabym kupować coś, co będzie jednocześnie i pewniakiem, którego lubię, i jednocześnie będzie dość wydajny. Także jakbym miała kupić, to zdecydowałabym się na to, na Wibo. Bronzer. Z bronzerami powiem Wam tak, miałam duży problem, co wybrać, bo mm, miewia-, te, co, które miewałam, na przykład kupowałam sobie z Lovely, yy, z Wibo, ale bardziej z Lovely, już ich nie ma. Dawno żadnego bronzera, takiego typowego bronzera nie kupiłam z Rossmanna. Teraz tutaj, czy ja mam jakikolwiek, który był dostępny w Rossmannie? No mam, ale to były edycje limitowane. Także już w tej chwili bym ich tak nie dostała, bo na przykład mam z Ingrid, mam ze Starsów, no to one były kupione w Rossmannie, ale w tej chwili już ich nie ma. Większość moich bronzerów, jakby tak policzyć, to są na przykład z Belle albo jakieś takie inne. No mam ich kilka, ale nie odpowiadają mi żadne takie. Mam ich kilka, ale nie mam żadnych takich, które można by było dostać cały czas w Rossmannie. A nie, nie zdecydowałabym się na coś, co by było takie dla mnie niepewne, czy odcień będzie dobry. Więc no niestety to jest akurat najdroższy kosmetyk. Bronzer wzięłam z Maybelline z serii City Bronzer, bo kiedyś, kiedyś już go miałam. I był dla mnie dobry. Tylko musiałabym zwrócić bardzo dobrze uwagę, żeby to był ten taki jaśniejszy. Nie pamiętam, to było medium coś tam. Bo one są takie dla mnie odrobinkę ciut za mocno napigmentowane. Odrobinkę. Ale jak się wzięło delikatny pędzelek i nakładało, to dawało no piękne, piękne ocieplenie. Z y, takiego kolejny, kolejny produkt, kontur, rezygnuję. Takiego typowego konturowania nie chcę. Wolałabym już wtedy, jeżeli mam wybierać bronzer ocieplający, taki bronzer konturujący, to ja wolę ocieplający, bo ja tutaj lubię niezależnie od pory roku mieć tutaj troszeczkę tak właśnie ocieplone. I czasami nawet szyję sobie też robię, bo szyję zawsze mam bledszą niż twarz. No i do moich rąk, rękę, ręce mam zawsze ciemne, no to trochę tak tutaj jasno, tutaj No taka mieszanka. Więc ja sobie tak delikatnie zawsze ocieplam, więc on, nie wiem czy powiedziałam, czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Muszę patrzeć. Teraz tak, róż. No i róż bym wzięła ze Stars from the Stars. Mam tutaj różne, mam takie, które są dostępne w Rossmannie, ale ten róż, i to konkretnie ten kolor, bardzo, ale to bardzo mi się spodobał. Zobaczcie, on jest taki pomarańczowawy trochę. Taki na lato, no, no piękny on jest. I właśnie ten różyk. No i chociaż powiedziałam, że będę robić takie zakupy, żeby tutaj nie robić y, y, takimi kosmetykami jako, y, jako cienie, no to nie wiem, czy na ten bym się nie zdecydowała. No, na lato idealne, nie? Wiecie, i bo ja to tak patrzyłam bardziej pod kątem lata, wiecie, jak to tutaj tak, jakoś tak mi się brało. No ale bardzo lubię ten róż, także jeżeli bym mogła dostać, to bym wzięła ten. Jeżeli bym nie mogła akurat na ten się skusić, to podejrzewam, że szukałabym w szafie albo Wibo, albo Lovely, bo to są dobre rzeczy. No i duży wybór, tylko że ja w tej chwili no nie mam doświadczenia, jakie one są. Eveline, w życiu nie miałam akurat żadnego różu z Eveline, kompletnie. Yy, może właśnie bym się zdecydowała na Eveline, tylko że Eveline w stosunku na przykład do Wibo i do Lovely jest dużo droższe. A biorąc taki, robiąc takie zakupy pierwsze, no raczej bym celowała w pewniaki, a nie kupowała czegoś, co jest, jeżeli bym miała kupić coś, co, czego nie znam, to wolałabym się zdecydować na coś tańszego. Rozświetlacz. <laughs> Kiedyś on był bardzo, bardzo znany. Lovely i kolor, kolor silver. Niezależnie czy to by był, czy to by było lato, czy zima, to raczej bym wzięła kolor silver. Tak. No nic na to nie poradzę, uwielbiam i teraz nie mam, ale ja ich zużyłam z cztery pięć tych rozświetlaczy, wiecie, w swoim życiu. Yy, z czego to był jeden złoty, jeden albo dwa złote, resztę to były srebrne. No. I kolejne, fixer, Bielenda, Makeup Academy. A, a ten róż, mówiłam Wam, Silver, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Fixer Bielenda Makeup Academy, też go kiedyś miałam i bardzo lubiłam. Ogólnie y, z Bielendy lubię te mgiełki. Owszem, ja jako mm, posiadaczka cery suchej y, często na przykład używam zamiast fikserów jakieś mgiełki. I w tej chwili na przykład kupiłam jakąś mgiełkę z Actiona i ją używam i jest ok. Bo mi chodzi tylko o zdjęcie pudrowości, bo nie mam problemu z takiej jakąś taką większą, y, że potrzebuję większej trwałości. Raczej tego nie potrzebuję, ale żeby tutaj pokazać, biorę fikser, nie kupuję żadnej mgiełki. Więc ten fikser kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Do brwi teraz. No to teraz tak.
Standardowo do brwi to ja używam bardzo dużo kosmetyków jednocześnie, bo tu takie coś, co ma być jako stempelek. I do tego <clears throat> mam takie coś. Tylko że tu była w tym w środku taka pomada, która nie była moją, moim kolorem, więc ja oprócz tego mam tutaj takie opakowanko. Tutaj były cienie do brwi, ale teraz zrobię sama sobie te brwi. I to jest to. Oprócz tego mam jeszcze kredki, mam coś do utrwalania, więc tego mam bardzo dużo. Ale jeżeli bym musiała kupić po prostu tak, żeby mieć, to zdecydowałabym się, wam, powiem Wam, na jeden produkt, a byłaby to pomada do brwi z Eveline w kredce, która kosztuje dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Dla mnie to jest rewelacja. Używałam jej, bardzo mi ona odpowiada, tylko ja czekam na promocję. Jeżeli się zdarzy promocja, to pewnie ją kupię. Na razie w ogóle nie trafiłam na taką promocję. A czemu na promocję? Bo to jest prawie dwadzieścia osiem złotych, a ona jest, ta pomada jest bardzo, bardzo niewydajna. Jest cudowna w korzystaniu, ale jest cholernie niewydajna. Mi podejrzewam, żeby przy moim malowaniu to by szło na miesiąc jedno, jedna kredka, półtorej kredki. Tak ja używam. Ja muszę dosyć dużo tutaj, zobaczcie, od góry maluję praktycznie całość, bo ja mam no problemy z... Jedna brew jest wyżej, druga niżej, także no u mnie idzie, ona jest bardzo wydajna, znaczy niewydajna, więc yy, dobra, na pierwszy rzut, żeby nie brać tyle tego, no bo jakbym wzięła i kredkę, i potem jakieś coś do utrwalenia, i, i coś tam jeszcze tą na pieczątkę, no to by było, rozbijając to na ileś tam, to by było drogo. Więc wzięłabym sobie tą po prostu pomadę w kredce z Eveline. Rzęsy. Teraz wezmę najpierw rzęsy, cienie później będą. <clears throat> I dla mnie, niezależnie od tego, czy bym miała mało funduszy, czy nie, ja bym wzięła rzecz, którą cały czas mam, czyli odżywkę do rzęs. Widzicie, mam ją. Dobrze? Pokazuję. Znowu do góry nogami, czy nie? Nie, dobrze. I ta odżywka do rzęs kosztuje normalnie siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Uwielbiam tą odżywkę. Zdradzałam ją czasami z jakimiś innymi rzeczami, z jakimiś innymi kosmetykami, ale i tak wracam do niej cały czas. Więc tak. Ok. Teraz <clears throat> tusz do rzęs. Hej, i tu miałam problem, bo jeżeli chodzi o Rossmanna, To jest kilka tuszy, które bardzo lubię. No ale zasugerowałam się tym, żeby był ten tusz i w miarę tani, i taki, który lubię. Owszem, bardzo dawno go nie miałam, ale lubię. I to jest tusz z Lovely Pump Up Curling. Chyba to się tak czyta. dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki tu, tu bym wzięła tusz. On był swojego czasu bardzo, bardzo znany na YouTubie. Eee, Okej, to teraz cienie. I tutaj, jeżeli bym miała brać jakieś cienie, to wiadomo, kupując tak, będę brała jakąś małą paletkę, która będzie niedroga, a żeby troszeczkę tych odcieni miała, ale raczej te cienie, żeby były podstawowe. I zdecydowałabym się na taką malutką paletkę z Eveline Quattro. Tam jest, ja ją mam, tylko że, czekajcie, może uda mi się ją znaleźć. Okej, znalazłam. Jedną mam, ale pewnie bym wzięła może inny odcień, jakbym jako podstawowe brać. O, taką właśnie tu paletkę. To są cztery maty. I tak, ona kosztuje dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. I jak widzicie, to są maty. Ja lubię, żeby coś błyszczało. Co prawda nie uwzględniam w tym, ale powiem Wam, gdybym miała patrzeć na coś, żeby było jeszcze takiego świecącego, to ja bym wzięła sobie tą Miss Sporty. Wiecie, też malutka paleteczka, mam ją od lat. O, i to są te cztery takie podstawowe błyski na lato idealne. Zobaczcie, że one dosyć sporo były przeze mnie używane. Właśnie, ja sobie je wezmę tutaj do używania, bo ja je lubię. No, zapomniałam o nich, a teraz mi się przypomniało. Ale tego nie wliczam, to tylko jako ciekawostkę Wam powiem, no bo one są naprawdę fajne. I biorę sobie od razu tutaj. Ok, to odkładam. E, no i widzicie, maty, ale tutaj akurat bym zrobiła w kącik rozświetlaczem, bo srebrny to o, dla mnie, bo e, szukałam, szukałam czegoś, co by było tanie w Rossmannie, z paletek cieni, gdzie mogłabym mieć taki właśnie jasny, taki srebrny y, cień, tak jak ja lubię. I wiecie, że nie znalazłam nic. Jak było coś takiego, co bym mogła użyć jako srebrne, to było to albo w bardzo drogich paletach, a tutaj muszę... Moje założenie było, że owszem, yy, tanio, ale nie najtaniej, tak żebym się czuła komfortowo, bo gdybym miała wybierać, to prawdopodobnie, nie patrząc na cenę, prawdopodobnie skusiłabym się na paletkę, która jest z Maybelline jakaś, bo tam są takie bardzo jasne Cienie, które bym mogła w kącik dać. Ewentualnie do tej paletki mogłabym jeszcze dokupić jakiś pojedynczy cień. Ale że ja tutaj biorę rzeczy, które są sprawdzone, a te cienie nigdy nie, nie używałam, więc nie wiem, jakie są, tak z doświadczenia własnego, nie wiem, jakie są, więc nie brałam tutaj pod uwagę. Teraz tak, kredka na linię wodną. Ja muszę mieć jakąś kredkę na linię wodną, bo bym się źle czuła, gdybym jej nie miała. I y, co prawda tutaj mam teraz w tej chwili takie beżowe, inne, bo mam z Max and More, mam z Vipery, mam z Glam Shopu. Dawno tej, którą tutaj Wam wymienię, nie używałam, ale zużyłam ze cztery pięć sztuk. To znaczy nie, nie zużyłam. One, dwie trzecie zdążyłam zużyć, jak już jedna trzecia była, zawsze mi zaśmiadywały. One się szybko dosyć psują w stosunku do innych kredek, ale to, jaki dają efekt na oku, to, są, to jest wow. Wow, ale czemu ja Wam nie powiem, co to jest? E, to jest Lovely Nude Eye Pencil za trzynaście czterdzieści dziewięć. O, no. I teraz jeszcze tak. Mm, eyeliner. Jeszcze. Bo ja uwielbiam robić kreskę. Tutaj w tych cieniach nie miałam nic takiego, co bym mogła robić kreskę. A mówię Wam, że ja muszę, znaczy nie muszę, no nie muszę mieć kreski, ale lubię. Więc zdecydowałabym się na eyeliner z Eveline Cosmetic z serii Variete, który kosztuje dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. No i jeszcze teraz została ostatnia rzecz. Coś na usta. Zrezygn-, zrezygnowałabym z konturówki. Zrezygnowałabym z pomadki jakiejś matowej, zastygającej. Nie, to ja, ja tylko tak raz na jakiś czas. Z pomadki też nie. Yy, ewentualnie mogłaby być taka pomadka bardziej taka pielęgnacyjna, która ma daje lekki kolor, ale biorąc pod uwagę całość Rossmanna, wybrałam yy, błyszczyk z Eveline Diamond Glow, który kosztuje trzynaście czterdzieści dziewięć. Tak, na to bym się zdecydowała, chociaż on jest bardzo, bardzo ciężko dostępny, powiem Wam. Yy, jak widzicie, jak tutaj patrzę, to najwięcej jest rzeczy z Eveline. Poczekajcie. Raz, bo tutaj cała karteczka. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć rzeczy na piętnaście z Eveline. Później e, dwie z Bielendy. No ale ogólnie Wam powiem tak. E, Bielenda Polska, podkład Eveline, korektor Lovely Polskie, puder polski, bronzer z Maybelline.
Wiecie co? Ja tylko z zagranicznych marek to tylko bronzer z, z Maybelline wzięłam. Nic więcej. Reszta to są polskie marki. <laughs> A, i łącznie za to, jeżeli dobrze policzyłam, bo mam nadzieję, że dobrze policzyłam, wyszło mi trzysta osiemdziesiąt dwa złote i osiemdziesiąt pięć groszy. Za tyle bym swój pierwszy, o ile bym wszystko to dostała, co bym chciała. No ale teraz jak ja patrzyłam, bo to było, to co ja spisywałam, to było na yy, online i była część promocji, ale nie brałam promocji, nie wliczałam w to, yy, tylko brałam standardowe te yy, ceny. Czy to dużo, czy mało? Różnie to można rozpatrywać. Jeżeli chodzi na przykład o kieszeń takiej zwykłej dziewczyny, nastolatki, która ma kieszonkowe, to może być to dużo. Yy, dla osoby takiej bardziej, no powiedzmy, biedniejszej też mogłoby być dużo. Czy dla mnie? No po kieszeni by na jednorazowo zabolało, nie powiem. Taki złapałoby mnie coś, może by z czegoś rezygnować. Podejrzewam, że mogłabym chcieć zrezygnować. Yy, na przykład z Maybelline, by kusiło mnie, żeby bronzer jakiś inny wziąć, bo ten jest prawie czterdzieści osiem złotych. Także no, no, no dosyć dużo. Ale ja tutaj uwzględniłam to, żeby to były kosmetyki naprawdę, które znam, które mi się sprawdziły, z których bym była zadowolona. No i wyszły mi takie pieniądze. Z drugiej strony, jak ktoś na przykład y, wybiera makijaż w Sephorze, nie wiem, w Douglasie, w jakichś innych dro-, droższych drogeriach, to dla niego te trzysta osiemdziesiąt trzy złote zaokrąglimy, no to nie jest jakoś bardzo dużo. No nie jest dużo. Paletka cieni potrafi tyle kosztować. Podkład. No. I jak widzicie, ja część tych kosmetyków nadal mam. Nadal mam i używam. <laughs> Część jest w trakcie używania, część jest w zapasach, ale mam. No i pójdę niedługo, prawdopodobnie poszukam tego pudru Aquamist, tak, żeby wypróbować, zobaczyć, czy przypadkiem nie zmienili formuły, bo ja Wam cały czas go polecam, co pewien czas, jak mówię, a tutaj skoro jest zmienione opakowanie, to mogli też zmienić formułę. Trzeba by było to sprawdzić. Jak go dorwę, to go kupię. Bo pudry i tak u mnie idą. Dobra, dobra, kończę. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, ile go oglądaliście do końca i bardzo proszę, dajcie lajka, subka, komentarz. <laughs> Pa, pa!